Lekcja druga. Import danych z plików płaskich BULK INSERT. Dzięki tej lekcji poznasz możliwości importowania danych z plików płaskich, dowiesz się, jak importować dane z plików płaskich za pomocą skryptów SQL oraz nauczysz się importować dane z plików płaskich za pomocą opcji w SQL Server Management Studio. Bulk Insert. Opcja Bulk Insert umożliwia importowanie danych z heterogenicznych źródeł. W tej lekcji zajmiemy się formatem plików płaskich, do których należą pliki tekstowe, czyli np. TXT czy CSV. Należy zachować szczególną ostrożność podczas importowania danych do tabeli, w której istnieją już inne dane, ponieważ może dojść do błędnej konwersji dotyczącej zazwyczaj danych liczbowych i ich zaokrąglenia czy traktowania kropek i przecinków. Mało tego, że zaimportujemy błędne wartości, to istniejące skrypty, działając na błędnie zaimportowanych danych, będą generowały dalsze błędne wyliczenia. Za pomocą tej opcji można importować pliki z maksymalną liczbą pól wynoszącą 1024. Widoczna tabela przedstawia argumenty opcji Bulk Insert i są to Batch Size równoznaczny z batch podłoga size, określenie liczby wierszy partii. Partia to ilość danych objętych transakcją. Wystąpienie błędu importu powoduje wycofanie transakcji. Check Constraints oznacza konieczność sprawdzenia ograniczeń check oraz foreign key podczas importu danych. Bez użycia tej opcji ograniczenia te są ignorowane, a następnie oznaczane jako niezaufane. Natomiast ograniczenia unique oraz primary key zawsze są sprawdzane. Jeżeli kolumna znakowa ma ograniczenie not null, a plik nie będzie zawierał danych, to zostanie wstawiony pusty łańcuch. Code page określenie strony kodowej danych w pliku. I tutaj mamy opcje takie jak ACP dotyczy danych typu char i varchar, konwertuje dane z pliku ANSI i ISO 1252. OM domyślnie dotyczy danych typu char i varchar, konwertuje dane z pliku OM. RAW brak konwersji, najszybsze działanie. Oraz Code Page dotyczy określonego numeru strony kodowej, np. 850. Brak obsługi strony kodowej 65001 w UTF-8.
Data file pełna ścieżka do pliku. Database name nazwa bazy danych. Data file type określenie typu pliku. I tutaj mamy char, domyślnie format znakowy. Native plik z tożsamymi typami danych jak w SQL Server. Opcja ta jest bardziej wydajna od opcji char. Wide char format znaków Unicode. Wide Native plik z tożsamymi typami danych jak w SQL Server, ale poza char i varchar z danymi Unicode. Error file równy file name określa nazwę pliku z błędami importu. Plik ten zawiera wiersze z importowanego pliku, których ze względu na błędy nie udało się zaimportować. Field Terminator równy Field Terminator określa terminatora, czyli znaku, jakim oddzielane są pola w pliku. File Triggers powoduje uruchomienie wyzwalaczy. First row równy first podłoga row określenie numeru wiersza, od którego mają być ładowane dane. Format file równy format podłoga file podłoga path jest to pełna ścieżka do pliku formatu. Pliku formatu należy używać w sytuacji, gdy ilość lub kolejność danych w pliku jest różna od miejsca docelowego importowanych danych. Keep Identity określa, czy będą importowane wartości identyfikujące, czyli ID. Keep Nulls określa, że w przypadku braku danych w pliku, importując je do kolumn z wartościami domyślnymi, mają być zachowane nule. Kilobytes per batch określenie przybliżonej liczby kilobajtów danych w partii. Last row określenie liczby ostatniego wiersza do załadowania danych. Domyślnie jest 0, co oznacza wiersz ostatni. Max errors określenie maksymalnej liczby błędów, gdzie jeden wiersz jest równy jednemu ewentualnemu błędowi. Domyślne ustawienie to 10. Order określa sposób sortowania danych i tutaj mamy możliwość ASC, czyli Ascending, jest to opcja rosnąca, oraz DESC, czyli Descending, opcja malejąca. Rows per batch określenie przybliżonej liczby wierszy danych w pliku. Podanie tej wartości pozwala zoptymalizować import, ale pod warunkiem, że liczba ta będzie przybliżona do faktycznej liczby wierszy. Row Terminator określa terminator wiersza w plikach danych typu char i wide char. Domyślnym terminatorem wiersza jest /r/n, czyli znak nowego wiersza. Schema name jest to nazwa schematu. Table name nazwa tabeli. Tablock zablokowanie tabeli na czas importu oraz view name, czyli nazwa widoku.
W SQL Server mamy kilka opcji umożliwiających importowanie, także eksportowanie. Jest ono omówione w odrębnej lekcji tego kursu danych z heterogenicznych źródeł. Poza opcją Bulk Insert są jeszcze dostępne dwie podobne funkcjonalności. Jest to Open Rowset. Za pomocą tej opcji można także zaimportować płaski plik, ale funkcjonalność Open Rowset jest zdecydowanie bardziej rozbudowana i została omówiona w odrębnej lekcji kursu na poziomie zaawansowanym. BCP, czyli Bulk Copy, jest to narzędzie dostępne z linii poleceń CMD, umożliwiające zarówno importowanie, jak i eksportowanie danych z SQL Servera do plików i odwrotnie. W tej lekcji skupimy się jednak na rozwiązaniach związanych bezpośrednio z SQL Server Management Studio. Import danych z pliku płaskiego za pomocą SQL Server Management Studio krok po kroku. Jest to sposób bez implementowania kodu, czyli za pomocą wyklikania. W SQL Server Management Studio w oknie Object Explorer kliknij prawym przyciskiem myszy na naszej bazie danych, bazy danych MSSQL podłoga kurs online i wybierz opcję Tasks. Następnie kliknij Import Data. Otworzy się okno SQL Server Import and Export Wizard, w którym kliknij guzik Next. Następnie określ Data Source, wybierając Flat File Source. Pojawią się dodatkowe opcje. Domyślnie w pierwszej zakładce General wskaż File Name, klikając guzik Browse. Wybierz plik do importu kurs podłoga zaawansowany podłoga lekcja podłoga 002 podłoga 02 podłoga imiona.txt i kliknij guzik Otwórz. Teraz zostaną aktywowane wszystkie zakładki w lewym panelu. W panelu General odznacz tylko jedną opcję Column Names in the first data row. Przejrzyj sobie wszystkie zakładki z lewego panelu, nic nie zmieniając. Następnie kliknij guzik Next. Teraz będziemy mieli możliwość wskazania typu miejsca docelowego dla importowanych danych. W Destination wybierz opcję SQL Server Native Client 11.0. Tutaj nic nie zmieniamy, przechodzimy dalej, klikając guzik Next. Teraz wskazujemy tabelę docelową, klikając w Destination i wybieramy tabelę dbo.kz02 podłoga sl podłoga imiona. Następnie klikamy guzik Edit Mappings. W razie potrzeby zmapuj odpowiednio pola z importowanego pliku z kolumnami tabeli docelowej i kliknij guzik OK.
Po określeniu destynacji kliknij guzik Next. Teraz możesz zobaczyć informacje dotyczące importowanych danych i kliknąć w guzik Next. Wyświetli się ostatni krok, w którym domyślnie zaznaczona jest opcja Run Immediately. Klikamy guzik Next. W tym momencie otrzymujemy informacje podsumowujące całe działanie dotyczące importu danych i klikamy guzik Finish. W tym ostatnim już oknie otrzymujemy podsumowanie z przeprowadzonego importu, a na koniec klikamy Close. Dane zostały zaimportowane, możesz teraz je sprawdzić w tabeli. W celu praktycznej prezentacji importu danych z plików płaskich, wykorzystując opcję Bulk Insert, przejdź proszę teraz do kolejnego punktu tej lekcji, modułu Lab. Najpierw ściągnij pliki tekstowe dołączone do tej lekcji i otwórz dołączony gotowy skrypt SQL.